Wielu, czasem bardzo rzadkim gatunkom zwierząt. Można tu spotkać typowe sikorkę bogatkę, jeża zachodniego czy dzika europejskiego. Wśród tych pospolitych gatunków żyje bardzo rzadko spotykany ssak kotojeleń. Żeby przyjrzeć mu się z bliska, ekipa musiała o świcie pojawić się w parku, bez gwarancji, że zwierzę uda się w ogóle zobaczyć. Wczesna pobudka jednak się opłaciła. Kotojelenie to prawdziwi indywidualiści, cechujący się uporem i wybrednością, a ich majestatyczna sylwetka nie przeszkadza w zachowaniu nadzwyczajnej sprawności fizycznej. Osobniki tego gatunku często widywane są w pobliżu miejsc bezpośrednio związanych z designem, takich jak mediolański Parco Sempione czy słynny nowojorski Central Park. Zwierzęta przez dłuższą część roku żyją samotnie i tylko w połowie października łączą się w duże stada liczące od 50 do 60 osobników. Okres godowy nie trwa dłużej niż 3 tygodnie, po czym wracają do samotnego życia. Trudno w to uwierzyć. Cóż, życie potrafi być zaskakujące. Czytała Krystyna Czubówna.